Słuchajcie, kochani widzowie, dzień dobry, witam.
Słuchajcie, podpowiadacie mi, że jest
19 subów do końca. Trzymajcie rękę na pulsie i gorąca prośba, zróbcie koniecznie print screen z 90 999 9, 99 999 i 100 tysięcy, komu się uda. Bardzo Was proszę, połapcie mi to, dlatego że my jesteśmy w Bolesławcu, w Aquaparku. Ja naprawdę nie myślałem, że to się stanie dzisiaj.
Kochani, no
<laughs> Całe szczęście, że udało nam się wziąć tutaj ze sobą będzie długi live.
to nie telefon.
Chcemy pobyć razem z Wami w momencie, kiedy wbija nam 100 tysięczna subskrypcja. Dzieje się to nieprawdopodobnie. Rano jeszcze brakowało 300 subskrypcji. To ja Was kocham, jesteście przewspaniali.
Jesteście niesamowici.
Kochani, naprawdę, wpisuję gotowe. Opublikuję teraz tylko ten live na Facebooku, żeby, kochani, osoby, które mają chwilkę czasu, mogły z nami w tym szczególnym momencie przebywać. Dlaczego? Dlatego, moi kochani, że tak naprawdę to nasz wspólny sukces i nasze wspólne święto. Tak naprawdę myśmy nigdy w życiu nie robili tego kanału dla jakichś cyfr, dla jakichś liczb. Myśmy po prostu, kochani, na pełnej spontanie zaczęli nagrywać naszą przygodę. Potem spodobał Wam się nasz światopogląd. 18 subów widzę do setki. Po prostu dzieje się. Nie wiem, gdzie nam uciekły szabełki, a są w rzece, w wirze. Jak będzie nas około 10 do końca subskrypcji, to ja pójdę wtedy tam do nich do rzeki, dobra? Śledźcie mi proszę, kochani, ten moment. Jest 14, czy to prawda? 14 subskrypcji, kochani, do 100 tysięcy. Ja cię kręcę. Jedni piszą 14, drudzy piszą 17. Zaraz 100K, ale się dzieje. Kochani, pamiętajcie, wypijemy szampana, zrobimy live z domu w bardziej takich warunkach 12 do końca. Idę do szabełków, bo to strasznie napiera, słuchajcie. Obiecałem im, że będę z nimi, jak będzie 100 koła. Niesamowite, naprawdę niesamowite. Nasiu! Idziemy do nich. 7 subskrypcji, czy to prawda? Nie gadajcie, ktoś pisze 2, 8, 9, gonię do szabełków. Halo, halo, halo. Nasia, Nasiu, Gutek, chodźcie szybciutko, bo 100 koła robi, szybko do mnie. Dawać, jesteśmy razem z widzami. Ile? 7 subów do końca. Pozdrawiajcie szybciutko. Dawaj, Kudziu, do nas, chodź.
Pozdrawiamy wszystkich.
Cieszymy się, że z nami jesteście. Słuchajcie, 7 subów do końca. 7 subów do końca.
O, 5!
5. Ktoś pisze 1. Nie, 5, 1, jeszcze 7.
No ale nie.
Pozdro, uwaga, <laughs> jesteśmy.
To ile?
Kudziu, ile subów do końca? Pozdrawiaj. Pozdrawiaj szybko.
223 Pozdrawiam!
Słuchajcie, ile? 4 do końca.
Jeszcze 300 osób!
5, 4, 6, 5.
Tato, 300 osób!
300 osób z nami na live'ie. Cieszymy się. Wow, kochamy was bardzo.
Wow! Dziękujemy!
Dla nas to bardzo ważny moment, ale obiecaliśmy, że tam, gdzie nas zastaniecie ze 100 tysiącami, włączamy kamerę, także włączyliśmy ją na naszej bolesławieckiej orce. Ktoś pisze 4, ktoś pisze 6, 1, ktoś patrz, pudełek, pudełek, szybciutko.
2, Zdecydujcie się!
Mamy 4, jeszcze 6, ktoś pisze 1, uwaga.
7! 7? Może bez na YouTube, może
Ja nie mogę, ja nie wiem, jak to się robi, słuchajcie, jesteśmy na live, nie chcę coś popsuć. 350 osób z nami, jeden sub, jeden sub, uwaga, jeden sub i co?
7!
1, 1 i... Ktoś pisze jest? 100 tysięcy, jest, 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 jest!
Nie, czekaj, piszą, nie.
100K, jest, już, 0, jest, gratuluję.
Jest!
Mua, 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 piona, Szawełki, dawać pionę, szybko, dawać pionę.
Jest!
Dziękujemy bardzo, słuchajcie, kochamy się. Teraz gońcie dookoła, kto pierwszy rundkę, ciach! Słuchajcie, lecą szabełki. <laughs> Goń Nasia szybko. Słuchajcie, kocham was, bardzo się wzruszyłem, to jest nieprawdopodobne. Piszą do nas w tym momencie gratulacje wszyscy. Niesamowita sytuacja, Łuki pisał, kochamy was bardzo.
Jaki
Pamiętajcie, nasz Kalamas, pamiętajcie, że jesteście najwspanialszą widownią na świecie i tak naprawdę czy nas jest 100 tysięcy, czy nas jest milion, czy byłoby nas tylko 50 tysięcy, kochani, to tak naprawdę jesteście bardzo specyficzną grupą ludzi.
Jest już 100 005.
Kto ma najlepszą widownię?
Dziękujemy bardzo. My!
Kto?
FS!
Gdzie nasz kudełek? Tam jest nasz kudełek, zobaczcie. Słuchajcie, to naprawdę wspaniała forma regeneracji, też z niej korzystajcie, pamiętajcie, woda jest bardzo potrzebna w fazie rozwoju, bardzo kształtuje świetnie sylwetkę, prostuje kręgosłup, robi wiele wspaniałych rzeczy. W każdym bądź razie, <laughs> kochani, no jest sytuacja niesamowita. Powiem tak, nie daliby nam wnieść na basen szampana, dlatego szampana będziemy pić już w domku. Jak będziecie z nami, rozłożymy swój sprzęcik, będziemy, kochani, odpowiadać na wasze pytania, będziemy mieć dla was niespodzianki w postaci, zresztą zobaczycie. Piszę 2, 5, 1, patrz kudełek, kudełek szybciutko.
Zdecydujcie się!
Mamy 4, jeszcze 6, ktoś pisze 1, uwaga.